Teresa Lipowska zali się na cienie. Jestem gnieciona, dotykana, wręcz obmacywana. Teresa Lipowska występuje od prawie 7 dekad, a od ponad 20 lat kojarzona jest głównie z rola Barbary Mostowiak z serialu M jak milosc. Ostatnio aktorka postanowiła zadbać o swoje zdrowie i pojechała do sanatorium w Busku-Zdroju. Serwisowi Echo Dnia zdradzila, jak reagowali na nią pozostali kuracjusze. Teresa Lipowska miazdze aktorki młodego pokolenia, mylę je, bo wszystkie są jednakowe. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teresa Lipowska od lat jeździ do Buska Zdroju, który ceni sobie za ciszę i spokój. W sanatorium gwiazda chętnie korzysta z zabiegów leczniczych, stara się jednak nie uczestniczyć w rozrywkach integracyjnych. Choć czasem spędza czas z pozostałymi kuracjuszami, tak opisuje ich zachowanie. Czysto, gdy ktoś kulturalnie rozpocznie rozmowę, siadam z nim do kawy, ale czasami bywa i tak, że kto z daleka krzyczy: ja pania znam, pani Basiu. Lubuję się w tym szczególnie kuracjuszki. Podbiegaja i wtedy jestem przytrzymywana, gnieciona, dotykana, wręcz obmacywana. To są minusy popularności. Można się do tego przyzwyczaić, ale do pewnego stopnia. Aktorka zdaje sobie sprawę, że zainteresowanie, z jakim się spotyka, świadczy tylko o tym, że jej kariera była udana. Przyznaje także, że dużo częściej spotyka się z życzliwością, a niestosowne zachowania zdarzają się stosunkowo rzadko. Teresa Lipowska krytykuje Wigilię syna, wszyscy zapominają, po co tam przyszli. Teresa Lipowska w jednym z wywiadów przyznała, że jest jedna z gwiazd, która otrzymuje z ZUS-u wyjątkowo niskie świadczenie. Jej emerytura wynosi niewiele ponad 2000 zł i aktorka musi wciąż pracować, by żyć na godnym poziomie. Dodała jednak, że stara się nie narzekać i cieszy się, że zdrowie pozwala jej być wciąż aktywna zawodowo. Gwiazdy M jak milosc kiedyś i dziś. Pamiętacie, jak wyglądali 23 lata temu? Stare zdjęcia.